Yo, siemanko, z tej strony Koleks, a dzisiaj, tak jak wam obiecałem, na 7 lajków pod poprzednim filmem, dobiliście te 7 lajków, robię pranka na Dropserze, tak było powiedziane na samym końcu, a więc dzisiaj będziemy robić przemocnego pranka na Dropserze. Otóż mam taki pomysł, zapraszam was tutaj, już tutaj widzicie, mam wełnę. No i jak widzieliście poprzedni odcinek Dropsera, to on sobie tutaj zrobił ogromnego wręcz pixel arta swojej ikony, no i wszystko fajnie, wszystko pięknie. Ale ja mam taki pomysł, żeby ten pixel arcik, no nie będę tutaj mu nic niszczył, bo no to by było już takie trochę słabe. Po prostu będzie taki level do góry i tutaj na tym level, na tym level do góry, nie? Tutaj będzie moja ikona w tą właśnie stronę. Po prostu zrobię ikonę nad tym, żeby po prostu tego nie było widać, a było widać moją ikonę. Więc dzisiaj to jest mój plan. O, to już macie dirta przygotowanego, bo wiem mniej więcej, jak to robiłem to trochę za dużo na moim świecie. Będę korzystał z litematyki. Zrobiłem to trochę za duże, ale to nic. Tam jak będzie chciał Dropsa, to sobie to zniszczy, czy coś. Po prostu <laughs> chcę zobaczyć jego reakcję, jak zobaczy zamiast tutaj swoją ikonę, zobaczy moją ikonę. A więc no, bez zbędnego przedłużania możemy zacząć to jeszcze, jak zobaczycie tutaj, no sporo jest owiec, na pewno więcej niż wtedy. I pododawałem trochę właśnie tutaj tych kolorków. Mam też chesta schowanego z całą wełną, więc no po prostu będę sobie dodawać tutaj. Jest aktualnie 8 rano, nagrałem to o 8 rano, żeby Dropser nie wbił. Specjalnie się go wczoraj pytałem, czy na przykład to o 8 są czy o 8 może na nagrywkach. On napisał, że nie, o 8, 9, 10 nie może, dopiero o 12, więc będę musiał czekać 4 godziny około, żeby zobaczyć jego reakcję, ale no to nic, wy będziecie widzieli to w jak najkrótszym czasie i po prostu zobaczycie jego reakcję w efekcie końcowym, więc mamy około 2 godzin, 2-3 godzin na zrobienie właśnie tego. Czekaj, a tutaj była ta skrzyneczka i tutaj mamy calutką wełnę, a więc bierzemy ją i będziemy budować, a więc no, znaczy ja nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, będę wam pokazywał fragmenty, a więc no, widzimy się za godzinkę lub dwie. No, to cześć. No dobra, no to w takim razie zaczynamy. Oczywiście ja tutaj nic mu nie będę niszczył, żeby nie było. Nie mam zamiaru mu tu nic niszczyć, buduję to teraz po prostu tak jakby ten poziom w górę.
Dobra, widzowie. Mamy skończone wszystko. Tutaj mogę sobie nawet wyłączyć to i remove. Zajęło to mi ponad godzinkę. Ponad godzinkę. Tutaj są pozostałości po tym wszystkim. W skrzynce prawie nic nie ma. Tutaj możemy sobie wejść do góry i sprawdzić, jak to tutaj wygląda. Nawet na to nawet nie patrzę jeszcze. Jestem no mega podekscytowany, bo nie wiem, jak to wygląda. I widzu, jeśli chcesz to zobaczyć, to zostaw w tym momencie like i subskrypcję na moim kanale, bo to jest naprawdę gruby prank. I no Dropser będzie w szoku po prostu. Bardzo mnie ciekawi jego reakcja na to wszystko. A więc zostaw lajka, widzu. Teraz... <laughs> O nie. <laughs> Jak to wygląda? Wygląda przekozacko. Dobra, to jeszcze dodam trochę wyżej i dodam taką platformę, żeby było <laughs> łatwiej to zobaczyć, ale to wygląda no... Dropser się przerazi, Dropser się przerazi naprawdę. A więc dobra. Teraz dodam tutaj te niebieskie i widzimy się, jak już będziemy z Dropserem. Cześć. Dobra, widzowie, plan jest taki, że po prostu... Jeszcze nie ma Dropsera jak coś. Plan jest taki, że po prostu Dropser wchodzi. Nie mówię mu jeszcze o tym i po prostu mówię mu, że <laughs> robimy tą kopalnię. Nie wiem, mówiłem wam o tym kopalnię? W skrócie po prostu, jeśli wam nie mówiłem, no to powiedziałem Dropserowi, że będziemy robić taką kopalnię z torami na dół. No i to w zasadzie tyle. I po prostu <laughs> powiem mu, że dobra, idziemy robić i ciekawe, czy się skapnie, więc no. Widzimy się już teraz oficjalnie z Dropserem. Cześć. Halo, halo, jesteś?
No, jestem.
Siema, nagrywamy kopalnię, nie?
Słychać mnie, nie?
Tak, tak. A ty mnie słyszysz?
Tak, ja cię słyszę.
Nagrywamy kopalnię, co nie?
No, to już.
Czekaj, czekaj, tylko chodź na chwilę ze mną.
To byśmy się położyli chociaż, bo jest ciemno.
No spoko, spoko.
A, łóżka nie masz.
A, zabrałem jedno łóżko, dobra, zapomniałem. Chodź na chwilę, dobra. Przed tym wszystkim, chodź na chwilę.
Nie wiem, włączyć nagrywanie, czy co?
Jak chcesz.
Dobra. Ja już jak coś włączyłem nagrywanie.
Okej.
Ej, w ogóle widziałem. Jakiś prank gdzieś miał robić.
No.
Na 7 tych.
Mhm. Mhm.
No i?
Tak.
O. Ej!
<laughs>
No nie, co to...
<laughs>
Ty, ale to jest twoja głowa praktycznie.
No tak, no. <laughs> Prank jest taki, że zrobiłem całą głowę, ale spokojnie, nic ci tam nie zniszczyłem, to po prostu poziom do góry.
Really?
Co?
Teraz to trzeba będzie zniszczyć. Teraz trzeba będzie to zniszczyć.
No tak, no. <laughs> Powodzenia ci życzę. No jak widzisz, zostałeś właśnie sprankowany i zamiast twojej głowy jest moja, jak ty wchodziłeś, to po prostu nie mogłem, że ty wchodzisz, patrzysz się na mnie, a tu moja głowa. Nagrałem już wstęp, nagrałem jak to wszystko tutaj robiłem. <laughs> Dropser w szoku.
Aha.
Nagrałem wszystko jak tutaj robiłeś.
To...
Znaczy jak ja robiłem. No i tak to wygląda, no. <laughs> Jak się czujesz? <laughs> Jak się czujesz z tym, że zamiast twojej pięknej głowy zobaczyłeś moją?
Szczerze? Właśnie... Trochę słabo się z tym czuję. Bo teraz...
Okej.
Płakać mi się chce. <laughs>
Ale nie, spokojnie, nie zniszczyłem ci tam nic, nie zniszczyłem ci tam nic, a pomogę ci to wszystko tutaj ściąć.
Ale że a, to dlatego ci było potrzebne, gdzie ja
Tak.
robiłem te.
Tak, pisałem tutaj do Dropsera, ale ja ogólnie teraz nagrywam film. Nie wiem, czy wiesz, gdzie ciebie prankuję i to jest właśnie ten prank.
Aha.
A jako Jerzy jestem dobrym pranksterem, to chciałem zrobić duży prank.
Mhm. Ja myślałem, bałem się, że to właśnie będzie TNT pod dom wysadzone.
<laughs> Nie, no, nie aż tak, no nie jestem aż taki zły.
Nie ma.
No bo to jest trochę większe.
A. O kurde, ile nożyczek będzie potrzebne.
Ale spokojnie, tam po filmie ci pomogę. No i jak oceniasz żart? Jak oceniasz żart?
Znaczy, ogólnie... <laughs> Zatkało mnie, szczerze powiedziawszy. Bo... No nie no, zatkało mnie po prostu. Ej, ale to ogólnie spoko.
Ja ci tutaj tu pomogę. No.
Tu jeszcze można było takie napisać, zrobić taki napis. Pyry, any, k.
Na mojej głowie?
No, na włosach właśnie.
No też by było nieźle.
Czy tyle wełny chciało ten?
I jak też do ciebie pisałem, że robimy kopalnię, to po prostu chciałem po prostu, żebyś bił na serwo tak naprawdę.
<laughs> Znaczy, ogólnie czuję się sprankowany, aczkolwiek spodziewaj się, że ja się odwdzięczę.
O nie.
Tak, no niestety, tak jest kolej rzeczy. Ej, a widziałeś, co ja zacząłem robić?
Widziałem właśnie, jak tutaj budowałem.
Tam?
To jest jakiś mur?
Nie, drzewo.
A, to drzewo.
Tylko tamte pierwsze, co są, to mi nie wyszło, będę musiał te pierwsze drzewo tam zniszczyć. Drugie, co już jest tak wysoko postawione, to będzie takie wysokie. I będzie szło koło też takie tam, do tamtego jednego słupa, co tam jest z drewna, prawo i tam na końcu jest jeszcze. To takie duże drzewo będzie, właśnie 50 na 50 ono jest.
No dobra, no to fajnie, fajnie, mega. Takie duże drzewo będziesz robił?
No, no właśnie tu jest tak, żeby one, korona się zaczynała jeszcze wyżej niż to, czyli żeby korona się zaczynała jakieś 20-30 kratek nad tym, także to będzie bardzo wysokie i będzie bardzo dużo drzewa potrzebne.
No.
Wiadomo, to będzie najpierw jest 50, potem zejdę do 40 o średnicy, a potem 30, tak coraz to takie węższe będę robił.
No, ambitny pomysł, ambitny.
No i potem wiadomo jeszcze jakieś korzenie tak choćby porobię, czy coś w tym stylu i tak fajnie to będzie wyglądać.
No mega. Wiesz co, ogólnie...
Tylko teraz, kurde, tego szkoda niszczyć, szczerze powiedziawszy.
No. Czego?
Od twojej pracy.
<laughs> Nie, no na luzie, ja to zrobiłem, nie wiem, półtorej godziny. Wiesz co, jak ja robiłem, to po prostu się modliłem, żebyś nie wbił na przykład pofarmić na surowców, po prostu się modliłem o to.
A, to nie, bo ja akurat zajęty byłem.
To dobrze, dlatego do ciebie pisałem, czy będziesz wolny.
To byłem, nie no to akurat spoko. Ej, ale czerwona wełna w sumie się przyda na obramówkę tutaj w koło.
No, też tutaj trochę musiałem pofarmić tej czerwonej.
No. A widzisz, już wiesz jak to jest, jak ja miałem na przykład.
No ogólnie życzę ci powodzenia, bo same budowanie to jest o wiele łatwiejsze, zajęło mi bardzo długo.
Jak ja tą wełnę.
No prank, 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 naprawdę <laughs> powiem ci, że stresowałem się bardzo. Że wejdziesz czy coś.
Na pewno. <chuckles> Tak, Paweł dołączył i za chwilę patrzeć, pyk, Pawła już nie ma. <laughs>
<laughs> No, ale same... Boże, ja teraz jak patrzę na czarną wełnę, to po prostu mdli mnie.
No a ja co miałem powiedzieć? Ja musiałem czarną wełnę zbierać.
No ja też zbierałem, patrz na ten.
Jeszcze zapomniałem z czego. Jeszcze najlepsze jest to, że. Najlepsze jest to, że zapomniałem, z czego się robi czarny barwnik przy tym.
A po prostu kałamarnica.
A z czego się robi czarny barwnik? A, z tego, z kałamarnicy, nie?
Kałamarnica. Nie no, ogólnie jest prank spoko, tylko kto to będzie sprzątał?
No my.
Ile nożyczek będzie potrzebnych?
O Boże.
Ja mam jedne. W sumie w połowie zniszczone także.
Ile to będzie żelaza potrzebne?
Uderzyłeś mnie.
Dobra, czyli pierwszy, w zasadzie to jest pierwszy prank w całej serii.
No w sumie, no tak. No oprócz nie licząc tego, jak ja Pawła prankowałem, na przykład tam, nie wiem, nawet już nie pamiętam jak. <laughs> Bijesz mnie i ciebie to boli, no.
Boli mnie to, że cię biję. Dobra. To dziękuję wam widzowie za oglądanie.
No.
Dropser został porządnie sprankowany, a po odcinku będziemy to musieli zniszczyć.
Również. Oj tak.
Więc dziękuję wam za oglądanie, no i
Również. Wbijajcie do Koleksa na...
cześć.
Aaaa! Cześć. Zapomniałem, że mam wodę.